Rozpoczynamy być może najlepszy i na pewno ostatni dzisiaj pojedynek w turnieju Masters Coliseum, runda trzecia. Także zwycięzca tego meczu awansuje już do fazy pucharowej, do playoffów. No po zaledwie trzech spotkaniach, dlatego że do tej pory nie przegrali żadnego meczu. Na niebiesko, myślę, że najlepszy terran w historii StarCrafta dwa. Maru z teamu Onside Gaming, wielokrotny mistrz G S L. A z drugiej strony mistrz świata dwa tysiące dziewiętnaście, Dark. Ej, chwileczkę, Dark jest z drużyny Dragon Kaizi Gaming, ale tutaj nie widzę, żeby miał logo wpisane. Czy coś się zmieniło? Nie, nadal jest... E? A nie! O wow, od trzech dni już nie jest Dragon Kaizi Gaming. Na Wikipedii aktualizacja. O kurczę, no dobra, to jest ciekawe wydarzenie. Coś się dzieje z tą drużyną? Czyżby Dragon Kaizi Gaming się rozwiązało? Nie wiem, ale no to na pewno, skoro Dark trzy dni temu dosłownie nie ma drużyny, od trzech dni nie ma drużyny, to jego umiejętności prawdopodobnie skoczą. To może nawet z korzyścią dla niego. Poczuje siłę motywacji, poczuje presję. Zacznie pewnie więcej trenować. No, Darka bym się bał. Dark to w ogóle jest przerażająco dobry zawodnik. No, tak jak mówię, mistrz świata dwa tysiące dziewiętnaście, również w roku dwa tysiące szesnastym był wicemistrzem. Także mega, mega mocny gracz, no ale Maru to już w ogóle klasa sama w sobie. No i tylko przypomnę, Maru wygrał z Clemem i Serralem, więc można <laughs> powiedzieć, że Maru zdominował w tym turnieju scenę poza Koreą. Natomiast Dark wygrał do tej pory z Olive- Oliveirą i Curem, więc no Dark jest takim trochę Terran killerem w tej, w tej konfiguracji. Piękne spotkanie, mega dobry mecz. No jak Maru pokonał Serrala, to i Darka jest w stanie. Tu się, tu się mogą naprawdę astronomiczne rzeczy wydarzyć. Absolutnie giganci. Jezu, dobra, trzecia minuta za nami. O, to jest swoją drogą, tu tutaj może warto powiedzieć, że Maru robił barykadę w drugiej bazie. Ja już tak w domyśle myślałem sobie właśnie Reapery. A to nie Reapery, to jest, są koszary, to jest fabryka, to jest barykada w naturalu, także Maru może tutaj nawet jakieś dziwne, szybkie battlecruisery z tego zrobić. Będzie śmiesznie, jak spróbuję tak, no bo to jest, to jest tak wysoki poziom, że to naprawdę tylko patrzymy, gdzie lwy wybiegną, bo wszystko się może wydarzyć. Chociaż powiem wam, że po miejscu, w którym właśnie jest... Aha, Maru to poleciał koszarami, żeby Overlorda rozwalić. Patrząc na to miejsce, gdzie jest Starport, szansa na Battlecruisera może nie jest ogromna. A i jeszcze dwa cyklony. To ciekawe. Dobra, Maru zamyka, zamyka swoją barykadę kolejnym supply depotem.
A, Dark możliwe, że też będzie musiał do wojska, no kurczę, przekichana sprawa. Tak, on, on się nie może też wymigać, tam się nikt nie wymiga. Maru jeszcze dość młody zawodnik, chyba nie musi iść. No, może po I M-ie. Ale jeszcze do Katowic Dark przyjedzie. <laughs> U nas za to spokojnie, mięciutko. U nas pełn, pełnia bezpieczeństwa będzie. Także spokojnie. Może Dark z nami zostanie niczym Skillos. Dobra. Kurczę, jak ładnie. Ej, to było... Jakie to było bezwysiłkowe takie w ogóle. Okej, teraz łapię mu cyk cyklony z zerglingami i łatwiutko. No i zrobił to. Doskonale. Nie, ładnie, ładnie to wszystko działa, trzeba przyznać. Nawet bardzo ładnie. No i Metabolic Boost. Plus jeden do pancerza, także Dark idzie bardziej w lingi Bane, nie będzie roachować. To nawet jak na Darka trochę pewna rzadkość. Ładne mikromaru, ale też trzeba przyznać, że się... Nie no, w sumie jak czternaście dron zniszczył, to... No to nie, no to jednak dużo było. Na tym poziomie to jednak jest dużo. Ale tak te dwa cyklony cały czas mam w pamięci, które łatwo stracił. Co? Jak to? U mnie działa wszystko. Jezu, nie stresują mnie, że stream nie działa. Prosimy streamera nie stresować. Dobra, Cryptumor zniszczony. Jak widzimy, Maru sobie tutaj kręci tymi helionami czasy na go-kartach. Jeździ tak, żeby rozwalać właśnie Cryptumory. Wydaje mi się, że te dwa cyklony, żeby Roach Warren Dark postawił. A, może, może. <laughs> Dark, Dark wytrzymały, tak. No okej, okej, to jest, to jest na pewno jakaś prawdopodobna teoria, jak najbardziej. Dobra.
Już widzimy, że górą mapy zaczyna presję. No, wydaje mi się, jakby Maru bardzo prowadził, bardzo mocno prowadził. Na szczęście dla Darka jeszcze te piętnaście sekund do ulepszeń jeden jeden z tymi właśnie wzmocnieniami to już będzie udręka walczyć na piechotę. A tutaj znowu niezłe przechwycenie Darka. Maru się trochę tam zagapił, ale tutaj za to świetnie. No i teraz przewaga w ulepszeniach, niby kilka sekund, ale to procentuje. Idealnie, że teraz Maru walczył. No i dopiero teraz Dark ma ulepszenie do pancerza, gdy już liczba królowych się drastycznie zmniejszyła. Próba kontrataku Darka fatalna, on po prostu traci. Tak jest, W W. Więc wyjdę, napisał Dark. G G. Lecimy, druga mapa. Pierwsza bardzo szybko, bardzo pewnie wygrana przez Maru. Trochę żałuję, szczerze mówiąc, że ta mapa tak wyglądała, no bo liczyłem na po prostu, no, no zaciętą, długą, fajną mapę. Czy wy to widzieliście? Maru pojechał S T V-ką, zobaczył, że jest złota baza, zobaczył, o, jest złota baza, dobra, to kontruje się to tak. <laughs> Zobatera. I Maru robi koszary właśnie w okolicach środka mapy, tu gdzie Overlord prawdopodobnie nie przeleci, nie zobaczy. Jeszcze kolejne, w zasadzie pierwsze koszary Maru powstają w jego barykadzie w naturalu. No to, to tutaj nie ma przypadków. Dark ładnie ciśnie. A teraz nagle Dark ma drużynę D K Z Gaming przy swojej tej? No nie wiem, co się dzieje, ale dobra, podobno już nie jest w tej drużynie. Dobra. Co my tu mamy? Drony jadą na złotą bazę. <laughs> I teraz Maru spróbuje pokarać tę złotą bazę. Ale jaki to jest pojedynek, to już jest, wiecie, to, to nawet nie chodzi o to, kto lepszy, kto gorszy, tylko kto kogo tutaj przechytrzy, wiecie, tak koncepcyjnie. O, i Dark teraz się wycofuje ze złotej bazy. O Jezu, jakie to jest tragiczne. To jest fatalne. On wie, że nie ma szans na, na, raczej na obronę tej lokalizacji. No bo jest bunkier. Traciłby drony zwyczajnie, nie mógłby zbierać. Więc robi inną ekspansję, no i... No i tak bez gazu w sumie. Znaczy, szanuję z jednej strony otwarcie Darka, bo to on już kolejny raz robi. Um, on to też zagrał w meczu z Cure'em. Pamiętam, jak mu Cure tutaj też Proxy Raxy zagrał, bardzo fajne. No i teraz, tylko że wtedy Dark zrobił na, na zwykłej trzeciej bazie haczerkę, nie? Czy tutaj, o właśnie, tutaj ona była, a nie złota. <laughs> No Maru chciałby złoto zrobić bez ekstraktorów, no ale no sami widzicie, no są problemy, duże problemy.
Dobra, haczerka za momencik będzie rozpracowana już do reszty. Pięknie to skontrował, aż miło się patrzy na te, na tę koncepcję. Oczywiście kontra na potencjalne roache Darka już jest dawno w drodze, te, te cyklony oczywiście, no i kontrola Maru też na pewno, na pewno nie będzie zawodzić. Początek mapy i już człowiek ma wrażenie, jakby przyszło, wszystko szło po myśli Terrana, tego małego spryciarza. Czemu zrobił Injecta zamiast Creep Tumora? Dobre pytanie. <laughs> Oho, no nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 ten Maru, jak on się wyślizgnął jeszcze. Ależ to jest skandaliczny terran, no. Jeszcze trzy drony zaburzone wydobycie. No dziury nie zrobi, ale krew wypije zawsze Maru, no. Pięknie Medivac już wlatuje, cztery heliony. I działamy.
Dobra, cyklon cztery mariny. Tutaj też, jak widzimy, trzy heliony Medivac. Jak najbardziej <clears throat> każdy robi swoje. To jest coś pięknego, co robi Maru, naprawdę. O, naprawdę myślałem, że wszystkie trzy Ravagery pękną. Co jak jeszcze dorzucił? <gasps> Wyklikał i te trzy Ravagery, ty. No ja po prostu patrzę i... No i widzę, jaka to jest dominacja. Co wziął mu, tu zrzucił, tam zrzucił. Maru dosłownie gra, jakby miał... Jakby StarCraft był na najwolniejszej prędkości, on to wszystko mógł sobie wymikrować jak chce. On jest taki szybki, taki dobry. Tu wyklikał, tam wyklikał, tu jakieś trzy Ravagery, był potencjał zniszczyć, okej, wyłapał. Coś pięknego. Oczywiście pozycja Darka nie jest taka zła. W zasadzie chyba nawet lepsza niż na poprzedniej mapie. Do tego momentu, więc stara się stawiać opór. Maru jak gladiator z filmu Gladiator. <laughs> Kogo Maru przegra w finale I M Katowice? Nie dojdzie do finału, pisze Dragon. Okej, okej, okej. Nie no, gra kapitalnie. Wiadomo, że forma się jeszcze może zmienić, jest jeszcze na to chwila, ale... No, dzieje się. Richard, widzę, forma wraca doskonale. <laughs> Okej, lecimy. Memy, memy z Darkiem jak najbardziej. Okej, mariny wbiegają. Oczywiście celem są... Wow, okej, ładne szpagaty. Nie żeby... Oj, nie żeby były trudne, teraz akurat Medivaki stracił, ale czuję, czuję, że może. Oj, ale z tymi posiłkami to Dark. Ty jak Maru dobrze ocenił, nie? Że powinien już składać tanki i już uciekać. Bardzo dobra analiza sytuacji. On tak wpadł dosłownie jak po ogień. Szybko wszystko tu, tam i do widzenia. Poogarniał.
jedenasta minuta, na razie spokojnie go z kilku stron Maru próbuje jakoś rozszyfrować. Dark oczywiście dodał, no charakterystycznie dla swojego stylu dodał te infestory do kompozycji, żeby w razie czego mieć Fangala. O! Tutaj błąd chyba będzie, tak jest. No oba medivaki mu zniszczy, więc Maru już wie, że tutaj musi zostać i się wymieniać do końca, ale dzięki temu może coś więcej ugra. Widzę na minimapie, że Dark już biegnie tam, gdzie trzeba. Fajnie, bo ten ranny mediwak jakoś tam z tyłu przytrzymany został. Jeszcze chyba zrobi dropa do bazy na godzinie szóstej. Kurczę, takie niby zwyczajne rzeczy robi Maru, ale tak mocno, tak szybko, tak sprawnie, że Dark się gubi. Wszystko widać, to jest najlepsze. Wszystko widzi, wszystko wie, a traci. No i jeszcze przewaga w ulepszeniach oczywiście po stronie Terrana. Tam było dwa dwa kontra jeden jeden, więc mocarnie, jak zwykle pan Maru. Normalnie to tak nie do końca chyba wolno, nie do końca się da tutaj tak latać. trzynasta minuta, złoto jest zajmowane. Maru bardzo pewnie, no zdecydowanym bardzo krokiem podchodzi do złotej bazy. No i teraz być może będzie kulminacyjna batalia. Kto wygra, ten na pewno będzie w dużo lepszym położeniu. Szybko korosiwy, <laughs> jak Dark tak rzucił. Aj, ale krzywo rzucił właśnie. Siege Tank ma cztery punkty zdrowia, czyli zabrakło jednego korosiwa. Albo jednego uderzenia na przykład Karakana czy innego Ravagera. Gdzie to niektóre fangale poszły?
Maru wie, żeby się nie spieszyć, rozkłada kolejne tanki, buduje po dwa jednocześnie. Wikingi, o proszę, jakby się spodziewał Viperów. Akurat Liberatory teraz by się chyba bardziej mogły spisać. Doskonale, doskonale. I to rozdzielanie Maru. Już wchodzi, jak do siebie, po złoto. Po awans do fazy pucharowej może nawet. No nie no, dzisiaj widać, że jak natchniony Maru. Jak, jak Maru gra tak jak teraz, to prawie nikt nie jest w stanie go zatrzymać. Chyba że ktoś inny też ma taki wybitny dzień, jakiś Serral czy... Może Reynor? Może Oliveira? <laughs> Dobra, zerglingi kontratakują. Dwa siege tanki zniszczone. Piękny fungal. Aczkolwiek Maru w ogóle się nie zniechęcił. Przeciwnie, atakuje. I myk, E M P na Infestora. Pięknie. Zacne korosywy znowu robią co mogą. I teraz tak. Starport, zerglingi i pracujemy. Dark leci trochę na kontrę, trochę zostaje w bazie, trochę zrobił Broodlordy, ale w sumie to dwie sztuki, tak wszystkiego po trochu. Tylko zastanawiam się, gdzie jest ta największa siła. Bo w sumie to bazę Dark traci. Tylko coś, coś nie może tak finalnie się obronić. No Maru, wiecie, no Maru to jest, to jest demon defensywy i w ogóle tak, dokładnie. No on tak samo jak na Serrala, po prostu nic mu nie może zrobić, tak realnie. No bo co to piętnaście S C V na tym etapie gry, tyle co nic. Jak wyłączył kamerkę od razu Dark.
I miazga, po prostu absolutna miazga. Ale najbardziej mi się tutaj, myślę, że podobało to, jak zaczął drugą mapę Maru. Zobaczył je złoto, okej, to kontrujemy w ten sposób, nie damy mu tej złotej bazy. No coś, coś po prostu absolutnie mistrzowskiego. Wiedział dokładnie, co zrobić, jak zrobić, co sprawdzić, czego się spodziewać. Wszystko wiedział, wszystko porobił. No i, no i ta standardowa gra, tak jak na Serrala, po prostu Maru nie do ruszenia. To jest, to jest gigantyczna forma tego zawodnika. <laughs> Tak gra mój Maru. Dokładnie. Maru jako pierwszy zawodnik w turnieju Masters Coliseum siedem ma już zagwarantowany awans do fazy pucharowej, do playoffów. No i well played. Ładnie pozamiatał, ładnie pocisnął. A, to już jutrzejsze. Jutrzejsze mecze, z tego co rozumiem. Dokładnie. Klem na Shina, czyli Ragnaroka, Firefly, Reynor, Oliveira, Bunny i na koniec Max Pax Hero. Mój Boże. Najlepsze możliwe P V P świata chyba. Dwóch szalonych graczy dzikich. No może Max Pax nie jest taki szalony, ale, ale Hero potrafi czasami przyczarować.